Witajcie moi drodzy, Mariusz, Projekt Black Widow. Słuchajcie moi drodzy, dzisiaj gramy razem z Jurkiem Owsiakiem. Jesteśmy aktualnie w Krakowie pod centrum handlowym M jeden, gdzie wspomagamy tą fantastyczną inicjatywę razem e, z naszą drifterską familią. Jak to wygląda, jak tutaj się bawimy, jak mocno upalamy. Chodźcie, postaram się Wam pokazać to w tym materiale.
I feel lonely by your side in the middle of the night. I feel lonely by your side in the middle of the night. I'm standing in the dark. I'm listening to you, and all I feel is love. Aggressive love. I'm falling just for you. It's all I get, it's all I get, it's all I get, it's all I get, it's all I get. So consume me.
A słuchajcie moi drodzy, teraz w takiej e, krótkiej przerwie między przejazdami e, przybliżę Wam troszkę temat, e, o którym pisałem e, niedawno w poście. E, co tam się wydarzy po tej orkiestrze? E, generalnie tak, e, zabieramy się za serwis, auto trafi do chłopaków z Procar Garage. Generalnie mamy plan na e, mały, małą zmianę, mały setup napędu. Będziemy montować adaptery i półośki od B M W trzydzieści dziewięć. Wleci nowe sprzęgło, zrobimy taki konkretny przegląd wszystkich podzespołów, całego zawieszenia. Mamy zrobić wał na zapas. Postaramy się przygotować Czarną Wdowę tak dobrze, jak tylko to będzie możliwe, żeby naprawdę ten cały sezon i na zawodach, i na wszelkiego rodzaju różnych eventach był naprawdę bezawaryjny.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad cause they coming up short like Frodo. Hey, activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine, like my name's Pacino. Hey, it's Nico. I guess I'm Catch me in the fast lane on the right track. And my shorty is a ten like a dime bag. Got me feeling like a millie, check the price tag. Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. E D M and hip hop, ain't no time for pit stop. Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. E D M and hip hop, huh, cause my style. E D M and hip hop, ain't no time for pit stop.
Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close in the night in my arms.
Studzienki parkingowe kontra Czarna Wdowa jeden zero. Jak widzicie, moi drodzy, w drifcie są, że tak powiem, różne przygody i wypadki. E, dzisiaj dobra akcja. E, strata koła, czyli moje pierwsze zgubione e, koło w życiu ever. Słuchajcie, jeździmy po parkingu, e, jest bardzo dużo nierówności. Na pełnym kącie, e, że tak powiem, przyczepna opona e, przytrzymała to koło i ścięło mi szpilki. Tak to wygląda. A to trofeum po Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Ale spokojnie ściągamy dystans, będziemy po prostu jeździć bez niego. Będzie troszkę węziej z tyłu, ale nie wypadamy z gry, atakujemy dalej.
Słuchajcie, na takich wydarzeniach nie brakuje też naszej driftingowej rodziny Drift Open. Ze mną Grzesiek Jach.
Witam.
Specjalnie, specjalnie na orkiestrę jechali do, przyjechali do nas z Niemiec.
Tysiąc kilometrów.
Tysiąc kilometrów, ale dało radę.
Tysiąc kilometrów, dało radę.
Na taką inicjatywę trzeba.
Mu trzeba, na taką inicjatywę trzeba, bo to jest charytatywnie i tu potrzebują ludzie. To jest, to jest po prostu serce i to trzeba jechać.
Dokładnie.
Nie ma innej opcji.
Grzesiu, powiedz, powiedz mi, co to takie rozprostowanie kości przed sezonem?
No rozprostowanie to może mało powiedziane, ale takie, takie dobre, dobre wejście po prostu, nie?
Co tam się dzieje u ciebie teraz?
Nie jest, budujemy, przerabiamy, budujemy, zobaczymy, jak sezon ogarniemy.
Dalej jest cztery sześć, nie? Ma...
Ja jeszcze dalej cztery sześć, no Misiek to zobaczymy, co wyjdzie w tym trakcie, ale będzie dobrze.
Dokładnie, ale będzie startował też, tak?
Znaczy nie wiem, czy cały sezon, ale na pewno od Węgier będzie startował. Te trzy, trzy, trzy jazdy, a resztę zobaczymy, nie? Jak będzie.
Okej. Robimy dzisiaj dobre zamieszanie?
Robimy, robimy.
Robimy. To jak nie my. We are Drift Open.
Very open.
Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day. Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day.
Moi drodzy, i tym sposobem dotarliśmy do finału, trzydziestego pierwszego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Było dużo dymu, była dobra prędkość, było dużo fanów, dużo przyjaciół, którzy tutaj y, przyszli porozmawiać, zbić pionę, za to wszystkim bardzo dziękuję. Było także urwane koło, więc y, słuchajcie, emocji nie brakowało. Teraz przed nami troszkę przerwy serwisowej na przygotowanie auta pod sezon, więc y, zobaczymy się już wkrótce na pierwszych treningach i pierwszych zawodach Drift Open y, tego roku. Dzięki, że jesteście. Pamiętajcie, żeby wbijać na Instagrama, na fanpage na Facebooku. Trzymajcie się ciepło. Piona!